Jeszcze jest taka kwestia, jak napełniamy jelita cienkie. Jelita cienkie napełnia się w zależności od przeznaczenia, to znaczy, czy to jelito będzie odkręcane, czyli będziemy tworzyć małe czy długie odcinki. Jeśli będą tworzone małe odcinki, na przykład 10-15 cm, wówczas należy jelito napełniać luźniej. Albo usuwamy powietrze tym sposobem, tak jak pokazał w tej chwili Janek. O, koniec. Zawiązujemy. Ja teraz napełnię to jelito cienkie luźniej i pokażemy Wam, jak przy użyciu sznurka przewiązuje się, tworzy się małe odcineczki jelit. Takie typowe tak zwane serdelki. Na długość mniej więcej 5 cm. Jelito jest cienkie. Troszeczkę sobie pomagam, żeby było luźniejsze. Czyli nawet powiem, że zabieram to jelito. O, wyciągam je na siłę. A, na chwilę. Igła się przydała się. Muszę przybliżyć, ponieważ o, musimy napełnić nadziewarkę.
Ale ciekawe, że ja nie mam efektu tego napowietrzania na maszynce.
Ale zobacz, jak masz bardziej rozdrobnione.
No zobaczymy. <laughs> Przekroić.
Oddzielać od słoniny.
I tak samo
Tutaj mamy z kością.
Dobra, może ja porobię troszkę.
za pomocą noża delikatnie,
Teraz może ja wytnę te żebra. Zaczynamy bardziej z tej strony, dlatego że tu są schowane chrząstki kości żeber, które układają się w ten sposób.
żeby nie było przy filetach chrząstek.